Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na króciutkie czytanko z serii Przesłania anielskie na najbliższy tydzień dla każdego znaku zodiaku. A więc rozpoczynamy. Dzisiaj potasuję karty. Rozpoczynam od znaku barana. Co dla baranków, kochani? Dla baranków wylosowałam kartę wdzięczności. Piękna karta, piękna energia. Kochane baranki, tu możecie popatrzeć, co mamy, jaki mamy przekaz dla baranków. Drogie baranki, wyrażajcie swoją wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Kochani, nie może, ale jest. Pewno jest źródłem radości. Czyli baranki mają wdzięczność. Co mają, kochani, byczki na najbliższy tydzień? Już Wam pokazuję. Kochani, jest to karta marzenia. Marzenia, jeśli widać. Drogie byczki, myślcie o rzeczach wielkich, istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Taką mamy energię anielską dla znaku byka. W znaku bliźniaka mamy kartę ciszy, cisza. Bliźnięta powinny się wyciszyć w tym tygodniu. Kochani, pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Co mamy dalej? Co mamy po bliźniaku? Mamy znak raka. Co mają raczki? Raczki mają energię. Kochani, energia dla raczków. Raczki, uznajcie swoją siłę. Moje drogie raki, każda burza przynosi początek nowego. Czyli co, szykuje się jakaś burza w tym tygodniu dla raczków? Ciekawe. Okej. Co dalej? Dalej mamy znak lwa. Wskazówki dla lwów, kochani, wskazówki. Lubię tę kartę bardzo. Strasznie przypomina mi kartę pustelnika, moi drodzy. No i chyba taki był też przekaz czy zamysł autorki kart. Proś o rady, Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. Proszę bardzo. Wskazówki dla znaku lwa. Co mamy dalej?
Dalej mamy panienki, kochani. Panienki, panienki mają pomoc. Ładna karta, jeszcze jej nie losowałam. Pomoc dla panienek. W ogóle piękna sceneria na karcie. Kochani, zwracaj się o pomoc, droga panno. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Czyli panny pamiętają, że nie tylko udzielanie, ale również przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. No dobrze. Dalej mamy znak wagi. Możliwości dla wagi, wachlarz możliwości. Tutaj jest tak pięknie pokazane, jak wachlarz rozkładających się gwiazd. Uwolnij się od przeszłości, droga wago. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Okej. No i skorpionki, uwaga. Dla skorpionów mamy działanie. Jaka piękna karta, czyli co? Mamy działać w tym tygodniu, czy nie działać? Podejmuj działania, drogi skorpionie. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. Czyli trzeba stawiać pierwsze kroki, kochani, trzeba zadziałać w jakiejś sprawie, drogie skorpiony. Trzeba ruszyć coś z miejsca, aby było dobrze lub aby było lepiej, lub aby coś się zmieniło. Musicie zadziałać, skorpiony. Dobra, strzelce. Co mają strzelce? Cele mają strzelce. Proszę. Wyznacz sobie cel, drogi strzelcu, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki, pamiętaj, prowadzą do wielkich czynów. Koziorożce. Koziorożce mają ulgę w tym tygodniu. Koziorożec powinien się wypłakać porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Czyli koziorożce mogą być smutne w tym tygodniu. Jak będziecie smutne, to pamiętajcie o tym, aby się wypłakać, moi drodzy. Nie tłumić tego w sobie. No dobrze, co dla wodnisiów w tym tygodniu? Oczekiwanie. O. Oczekiwanie, czyli tak, skorpion ma działać, a wodniś ma oczekiwać. Okej, <laughs> super. Masz prawo mieć odmienne stanowisko, drogi wodniku, pamiętaj o tym. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Jednak czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Tu dodaję, aby w tym tygodniu nie być nadgorliwym, drogie wodnisie, i jednak coś trzeba będzie przeczekać. Szczególnie coś, co Wam się może nie spodobać.
Ok, i ostatni znak, znak ryb. Szacunek dla samego siebie. Ryby powinny znaleźć, kochani. Szanuj samego siebie, sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe, a co nie. I rybki mają bardzo dużą intuicję i doskonale wiedzą, co jest dla nich dobre, a co nie, ale czasami brną w coś, co ich emocjonalnie niestety ciągnie w dół, kochani. No dobrze, to by było na tyle. Moi drodzy, dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i zapraszam oczywiście do oglądania moich kolejnych horoskopów.